Cześć, Tomek z Top Hi-Fi z tej strony. Często przychodzicie do nas na odsłuchy już ze swoją gotową playlistą. Niekiedy jednak pytacie o jakąś rekomendację, czego warto posłuchać, na czym usłyszycie potencjał sprzętu. Pomyślałem więc, że zbiorę propozycje od naszych salonów, aby stworzyć dla Was wielką playlistę utworów do robienia odsłuchów. W dzisiejszym odcinku omówię kilka z tych utworów z podziałem na kategorie, na gatunki muzyczne. Powiem, jakim partiom się przysłuchać i na co zwrócić uwagę. Zapraszam na film. Zacznijmy sobie od kawałków rockowych. Pierwszym z nich będzie Riverside i utwór Driven to Destruction. Pierwszym, na co zwracam uwagę w tym utworze, są gitary, ich partie i różnice w dynamice względem danego momentu w utworze. Istotna jest ich głębia i dynamika, szczególnie między partiami mocniejszymi i tymi delikatniejszymi. Zwróćcie uwagę również na wokal, w jaki sposób jest wyeksponowany, czy się zlewa z instrumentami, czy nie jest przykryty całą resztą ścieżek audio. Bas powinien być szybki, klarowny, taki, aby nie zlewał się z resztą pasma. Kolejnym rockowym utworem jest Black Sabbath God is Dead. Jest to w ogóle świetnie zrealizowany kawałek, jak na tak ciężką muzykę. Na co zwracamy uwagę? Przede wszystkim na dynamikę. W jaki sposób system radzi sobie z nagłymi zmianami głośności i tempa. Partie gitarowe Tony'ego Iommiego są wyjątkowe i szczególne. Warto zwrócić uwagę na ich barwę, a także separację dwóch nagranych na siebie gitar. Świetnie została nagrana w tym utworze sekcja rytmiczna. Zwróćcie uwagę, czy bas i perkusja nie zlewają się ze sobą i z innymi partiami w utworze. Zwłaszcza w tych intensywnych momentach. Trzeci utwór z tej kategorii to już ciężki metal. Slayer, Pride and Prejudice. Jak to na Slayera przystało, będzie bardzo szybko i bardzo ciężko, więc sprawdzamy, czy nasz system w tym szybkim tempie się po prostu nie pogubi. Zwróćcie uwagę na agresywne partie gitarowe, ich klarowność, a także takie małe smaczki w perkusji, bo to nie jest prosty rytm, tam jest naprawdę gęsto. W przypadku bębnów zwróćcie uwagę na separację talerzy perkusyjnych. Jest tam bardzo gęsto i jest w co się wsłuchiwać. W tym kawałku jest bardzo duży miszmasz instrumentalny, ale przy porządnym sprzęcie będziecie w stanie odseparować sobie te wszystkie ścieżki.
Przejdźmy do kategorii, którą jest ambient elektronika. Na pierwszy ogień idzie David Bowie z utworem Warszawa. Przy tym gatunku muzycznym możemy skupić się na pełni dźwięku i na wybrzmieniach. Tutaj zwróćcie uwagę, jak szeroka i głęboka jest scena dźwiękowa. Czy jesteście w stanie wysłyszeć tą gradację planów? Czyli po prostu głębię. Instrumenty elektroniczne powinny mieć pełną barwę, a każde wybrzmienie powinno być czyste i długie. Następnym utworem z gatunku ambient elektronicznego jest kawałek Dead Can Dance Anabasis. Tutaj skupiamy się na instrumentach etnicznych, które dają nam ogromne ilości dociążenia w dźwięku. Więc na tym elemencie sprawdzacie, czy wasz system jest wydolny, czy wytworzy odpowiednie ciśnienie akustyczne. Dźwięk ten powinien być pełny, bogaty, bogaty w szczegóły, ale także swobodny. Istotny również tutaj będzie bas, najniższe partie, ich klarowność. Ten bas nie może się ciągnąć i nachodzić na inne elementy, albo przy złej akustyce pomieszczenia po prostu wzbudzać się w niepożądanych momentach. Wokal w tym utworze jest w zasadzie melodią, nie jest do końca główną partią, ale uzupełnia całą resztę. Powinien on być delikatny, eteryczny, aczkolwiek z zachowaną ładną dynamiką. Czyli w skrócie, skupiamy się na tym, czy jest wyraźnie. Trzecią propozycją z gatunku elektroniczno-ambientowych utworów będzie Yoshi Horikawa Fluid. No i tutaj skupiamy się na tym, jak wasz system oddaje ruchy dźwięku w przestrzeni. Utwór ten też ma dużo ukrytych detali i niuansów, takich jak delikatne wybrzmienia, które mają stworzyć tylko atmosferę i nie dominować innych partii. No i podobnie jak w przypadku poprzednich utworów, skupiamy się na masie i kontroli basu. Dalej przechodzimy do kategorii, którą nazwałbym pop łamane przez R&B z takimi motywami delikatnie akustycznymi. Pierwszy idzie Sting, Shape of My Heart. No i właśnie, elementy akustyczne. W tym kawałku główną rolę odgrywa gitara akustyczna. Skupiamy się na jej naturalności i wyrazistości. Nie może być tak, że zabrzmi ona sztucznie, bo jest zrealizowana wybitnie. Również istotny jest tutaj wokal Stinga, który ma być harmoniczny do tej gitary. Nie ma jej dominować, ale też nie ma być przykryty tą gitarą.
Następny utwór jest kawałkiem Michaela Jacksona, Beat It. I jest to utwór wyjątkowo trudny dla sprzętu audio. Jest to oczywiście dobrze zrealizowany numer, ale nie zawsze zabrzmi tak, jak powinien. Zwróćmy uwagę, czy sprzęt oddaje energię utworu, szczególnie w partiach rytmicznych. Ważna jest tutaj gitara Eddiego Van Halena, która w zasadzie jest podstawą tego utworu, ale też ma go nie dominować. Ona nie jest nagrana tak, żeby była super ciężka. Ona ma grać idealnie i w kontekście. Perkusja również jest wyjątkowo ważna. Zwróćcie uwagę na stopę i werbel, jak bardzo są dynamiczne i jak szybko kończy się ich wybrzmienie, ale to buduje nam całe tempo tego utworu. Teraz będzie nieco spokojniej, czyli Gregory Porter, Liquid Spirit. W tym utworze przede wszystkim zwracamy uwagę na ciepło i głębię głosu Gregory'ego Portera. Z istotnych partii instrumentalnych zwróćcie uwagę tutaj na sekcję dętą, która jest nagrana bardzo gęsto, ale także naturalnie. Ostatnią kategorią będzie jazz. I tutaj będzie najwięcej elementów, gdzie usłyszycie wysokie tony połączone z ogromnym, pięknym, masywnym basem. Pierwszy utwór, czyli Wungsan, I Can't Stand the Rain. W jazzie zwracamy uwagę na ekspresję wokalną. Tutaj artyści mają wielkie pole do popisu. Waszą uwagę także powinien przykuć taki detal, jak na przykład poruszanie palcem po strunach kontrabasu. Robi to przepiękny klimat w jazzowych utworach. No i klasycznie dynamika. Dźwięk kontrabasu jest głównie w tych najniższych częstotliwościach i one nie mogą dominować całej reszty. W tym utworze także zwróćcie uwagę na to, czy spokojniejsze partie są mniej dynamiczne niż te mocne. Jeśli się wszystko zlewa i nie czujecie tych różnic dynamiki, to znaczy, że jest coś nie tak. Kolejny jest John Wasson z utworem Caravan. Jest to utwór z filmu Whiplash, który zapewne większość audiofili zna. Jest to interpretacja utworu Buddy'ego Richa, czyli główną rolę tutaj odgrywa perkusja. Szczegółowość na talerzach, na werblu. Tutaj mamy również nietypowe metrum, ale jest to utwór nagrany tak dobrze, że jesteśmy w stanie usłyszeć wszystkie najmniejsze, delikatne i mocniejsze uderzenia. Jak to bywa w big bandach, oczywiście jest sekcja dęta, nagrana świetnie. Tutaj właśnie prowadzi perkusja, ale sekcja dęta idealnie ją uzupełnia. Scena dźwiękowa. Sprawdźcie, jak wasz sprzęt radzi sobie z dużą ilością instrumentów i ich rozmieszczeniem w przestrzeni. Ostatnim utworem na dzisiaj będzie Manu Katché z utworem Swing Piece. Tutaj w sekcji dętej bardzo ważny jest przepływ powietrza, który jest uwzględniony na nagraniu. Wprowadza nas to w świetny klimat i pokazuje, jak dokładnie podszedł do tematu reżyser dźwięku. Istotna jest oczywiście separacja, ale też pełnia dźwięku I klarowność osobno perkusji, gitary basowej, która gra w podobnych rejestrach co bęben basowy. Wszystko to powinno się składać na świetnie zrealizowany utwór z bardzo dużą klarownością i z ładną barwą. Utwory te znajdziecie na naszych najnowszych playlistach, do których link znajdziecie tam na dole w opisie. Dajcie znać, co od siebie byście dorzucili do tych playlist. Obiecuję wszystkie posłuchać, a najlepsze dodamy do playlist. Jak w komentarzach znajdę ogromną ilość świetnych propozycji, to myślę, że nie ma co uzupełniać tych naszych. Zrobimy waszą playlistę. Słuchaczy Top Hi-Fi. Wpadajcie do salonów, sprawdzać wasze playlisty, nasze playlisty, a także wejdźcie na tophifi.pl do strefy wiedzy, gdzie znajdziecie artykuły o muzyce i o sprzęcie audio. Zapraszam serdecznie do czytania i do oglądania kolejnych filmów. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!